Siemaneczko, zapraszam do giereczki Mushroom Cats. O co w tej giereczce chodzi? Nie mam pojęcia, ale patrząc po tej mrugającej czapce, myślę, że o to chodzi, żeby ją zebrać. Dokładnie. Ale zanim kontynuujemy, no bo w sumie nie jest aż taka głośna, chociaż jednak stwierdzam inaczej. Czekajcie, ja sobie ją tylko tutaj nieco ściszę, ponieważ jest odrobinę, odrobinie przesadnie głośna na mój gust. Dobra, jesteśmy. Widzę, że tutaj zdążył nam ekran zlecieć całkowicie do dołu. Ale wjedźmy w takim razie do góry. Mm, I co? Musimy zbierać czapki w takim razie. Zbieramy sobie czapki. Tutaj mamy kolejną czapkę. Tutaj jakaś jedna czapka też wisi. Tu mamy trzy. Tutaj jest jedno na wiatraku. Tu wisi, tu wisi. Tu, tu i tu. Mamy też jakąś jedną czapkę. Tutaj na grzybach. Tutaj i tu w wodzie. I co? I teraz musimy im dać te czapki, tak? Okej. Tutaj mamy kolejną czapkę. Teraz tutaj tym damy też czapeczki. Okej. Temu też się da czapkę? O, temu też damy, da się czapkę. Dobra. Tutaj śpiącemu mamy czapkę. Oj, tego to w ogóle czapka zamknęła całkowicie. Tutaj czapeczka, czapeczka. Tu, tu, tu. Tu, tu i tu. Hmm. I co? O, mamy wszystkie czapeczki. Także to by było na tyle w tej giereczce. <laughs> Mega króciutka gierka. Jeszcze jedno osiągnięcie ogólnie, jeżeli chcecie zdobyć, to musicie turbo szybko kręcić tym tym. Z tego co pamiętam. Jak poczytałem i no i to by było na tyle. Szybciutka giereczka, prosto osiągnięcia. Nawet nie pięć minut. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem. Na razie i hejka.